Kroczymy ścieżką śmierci. Co z klątwą? Zabobony Satipo. Spokojnie. Senior, Hovito mogą nas obserwować.
Howi to nie lubią.
Spokojnie. Ulubiona książka Forrestala.
Dlaczego zostawili to jako szaleniec rozpala ogień na ziemi Hovito? Hovito są blisko. Świeża trucizna. 3 dni. Idą za nami.
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
Świątynia jest przed nami, senior.
To tu. Tu się nachapał Forrestal.
To pański przyjaciel?
Konkurent. Był dobry. Był bardzo, bardzo dobry.
Senior, nikt stamtąd nie wyszedł żywy. Błagam. Pan przodem, senior. Senior! Niech mnie pan zdejmie.
Stój. Unikaj światła.
Forestal.
Miał być bardzo dobry!
Był. Ale niewystarczająco.
A pan?
Przekonamy się.
Co to ma być? Za daleko jest. Pan, senior? Chodźmy. Nie ma się tu czego bać.
I to mnie przeraża. Udało się. Lepiej.
Ostrożnie!
To jest to. Tak to się robi. Daj bicz!
Daj posążek!
Dawaj bicz!
Adios, senior.
Adios, Satipo.
Indiana!
Marrakesz. Może go sprzedać w Marrakeszu.
Nie jesteś tym, kim byłeś 10 lat 10 lat znienawidziłam cię. Gdzieś ty był do cholery? Tak, nie waż się zostawiać mnie tu same!
Markus.
Gdzie jest wyjście? Jak jakiś labirynt. Labirynt.
Słaba głowa. Co do diabła. Wszędzie błoto. Dzieciaki. Ktoś zostanie dziś wydalony. Pewnie jakiś włóczęga.
Sicily. Sing.
Dobra, kolego. Nie możesz tu spać.
Coś ty za jeden. Dobra. Sam się prosiłeś. Nie wiem, co kombinujesz, ale nic z tego. To muzeum! Tylko na tyle cię stać.
Indiana? Zastanawiałem się, gdzie jesteś. Co się stało?
Gdzie on jest?
Kto?
Olbrzym!
Ja nie widziałem olbrzyma.
Przyłapałem kogoś włamującego się do muzeum. Był wysoki. Zabrał coś.
A widziałeś jego twarz?
Ciemna. Blizny. Mówił jakąś formą łaciny.
Łacina. To coś nowego.
Chodźmy, Marcus. Musimy sprawdzić, co zabrał.
Tak, zgoda. Ta gablota została splądrowana. Brakuje w niej czegoś?
Rzućmy okiem.
Powinniśmy poszukać eksponatów z tej gabloty.
A, spójrz na to. Ugaryckie znaki.
Ugaryckie? Musi pochodzić z Ras Szamra w Syrii.
Nie, to nie tak. Kaczka stała tutaj, prawda?
Zgadza się.
Starożytny Egipt oczywiście. Przedstawienie Bastet. Nie, to raczej nie była ofiara wotywna.
Racja.
Figurka Bastet w sekcji o Egipcie.
Tak jest, Indy.
Maska pogrzebowa Brody.
To szczere złoto?
Terakota, najpewniej babilońska. Z
O, dobra robota, Indiana. I jak? Wszystko na miejscu?
Niezupełnie.
Czego brakuje? SW 003. Co to było?
Wyprawa do Siwy. Zabrał mumię kota, Marcus. Tylko dlaczego?
Złodziej mógł zostawić jakąś wskazówkę.
Tak. Szukajmy dalej.
Współczuję temu, kto będzie musiał to sprzątnąć przed poniedziałkiem.
Pamiętasz świnie, które doktoranci podrzucili do gabinetu Dawsona?
O, tak. Rzeczywiście mogło być gorzej. Nie wyglądasz najlepiej, Indiana.
Może znajdę tu coś, czym się połatam.
Pielęgniarka na pewno nie miałaby nic przeciwko. Jak się wydostał? Drzwi były zamknięte. Wybite okno.
Marcus, pomóż mi z tym!
Może uciekł tą samą drogą, którą się tu dostał. Idę, Indiana.
Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
Och, ależ nie ma za co. To medalion?
Musiał zgubić go, gdy przechodził przez okno.
Wróćmy do twojego gabinetu i zastanówmy się nad tym.
Dobry pomysł. Ktoś zadał sobie bardzo wiele trudu, aby ukraść mumię kota.
To był piękny okaz. Znalazłeś go w Siwie, prawda?
Tak. 6 tygodni temu. Wygląda na coś katolickiego.
To pieczęć tajnych archiwów Watykanu, jeśli się nie mylę.
Tu nie chodzi tylko o mumię kota, Marcus.
Co zamierzasz zrobić, Indiana?
Potrzebuję zastępstwa na uczelni.
Indiana.
Dawson wydaje się dobrym wyborem. Albo Kittredge.
O, spójrz. Ktoś zostawił ci prezent. Od jak dawna tam leży?
Nie otwierałem tej walizki od roku. Od Kairu.
Nie chcesz tego otworzyć? Przepiękny dziennik, prawda? Od kogo to?
Brak podpisu.
O, co pakujesz? I dokąd zamierzasz się wybrać?
Tylko niezbędne rzeczy.
Rozumiem. Wiesz, możesz ze mną porozmawiać, Indiana. O Mario.
To będzie ładny prezent.
Muszę przyznać, że jestem zaintrygowany. Po co Watykanowi twoja mumia kota?
Dokładnie. I jest tylko jeden sposób, by się przekonać.
Daj spokój, Indiana. Nie możesz teraz wyjechać do Włoch. Uczelnia nie puści cię na urlop, nie w trakcie egzaminów. Chodzi...
Marcus, nie da się cofnąć czasu. Może nie powinienem był jechać do Siwy, ale to była jedyna okazja w życiu, żeby...
Tak, a gdy wróciłeś, jej już nie było.
Na mnie czas.
Nie możesz po prostu uciekać przed problemami, Indiana.
To patrz. Na pokładzie samolotu do Rzymu stop. Potrzebna pomoc stop. Spotkajmy się w Watykanie stop. Indy.
Przyjacielu, stop. Watykan nie jest bezpieczny, stop. Będę czekał przy schodach wioski, stop. Subtelność jest cnotą, stop. Antonio.
No dobrze, schody wioski. Powinny być po drugiej stronie tej fortecy.